W dzisiejszym odcinku 5 roślin trudnych do uprawy w Polsce. Prawda jest taka, że niektóre rośliny mogą być sporym wyzwaniem w uprawie i pielęgnacji. Trudne uprawy mogą zależeć od regionu, w którym są uprawiane, klimatu, rodzaju gleby i innych czynników. Niektóre rośliny nawet bez naszej większej troski będą rosły zdrowe i okazałe, inne wymagają zapewnienia im odpowiednich warunków i indywidualnej pielęgnacji. Większość poradników ogrodniczych doradza, jakie rośliny kupić, aby nie było nam zbyt trudno. To dobre dla początkujących i zapracowanych. Prawdziwym wyzwaniem ogrodniczym są rośliny, tak samo piękne, jak i trudne w hodowli. Spędzanie czasu na działce to nie tylko relaks, ale także i zysk. Uprawiając samodzielnie warzywa i owoce, można mieć pewność, że zbiory te nie są przeładowane nawozami i pestycydami. Gdy czasu mało albo jest się początkującym w ogrodzie, łatwo się zniechęcić do uprawy warzyw, bo o zbyt wielu rzeczach trzeba pamiętać. To trochę jak z gotowaniem w kuchni. Gdy w odpowiednim czasie nie wrzuci się do garnka odpowiednich składników, to coś się rozgotuje albo przypali. W przypadku warzyw bardzo ważne są terminy siewu. Zbyt wcześnie siane mogą zmarznąć, za późno siane często wybiją w pędy kwiatostanowe. Uprawa warzyw to ciężka praca, jednak jak się ją wykonuje od dawna, ma wiedzę i zaplecze technologiczne, to jedyne, czego potrzeba do satysfakcji, jest zbyt i dobra cena. Chcąc uprawiać własnoręcznie warzywa, dobrze jest zapoznać się, jakie gatunki sprawdzą się na początku naszej ogrodniczej przygody. Argumentów przemawiających za samodzielną uprawą warzyw jest wiele. Żyjemy w trudnych czasach, gdy liczy się każdy grosz. Szczególnie dotkliwie odczuwają to obecnie Brytyjczycy. Na wyspach doszło nawet do tego, że ograniczono tam sprzedaż warzyw, a kupienie zwykłego pomidora graniczyło z cudem. Wszystkiemu winne są kryzys energetyczny, nieprzychylna pogoda i mniejszy import. Ponad 60% gleb Polski wykazuje zbyt duże zakwaszenie, niską zawartość materii organicznej oraz niewielką zawartość frakcji ilastej, zatrzymującej przesiekającą wodę. Prowadzi to do dużej przepuszczalności wodnej tych gleb i jej retencji. By zapewnić w miarę dobre zaopatrzenie roślin w wodę i składniki pokarmowe, należy zmierzać w wieloletnim okresie uprawy do uzyskania wysokiej żyzności gleb. W dzisiejszym odcinku przedstawimy 5 roślin, które według opinii internautów uważane są za jedne z bardziej wymagających. Uprawa tych roślin wymaga doświadczenia i specjalistycznej wiedzy ogrodniczej. W czasach, kiedy sushi stało się bardzo popularne, chyba każdy słyszał o wasabi. W popularnych restauracjach w największych miastach nad Wisłą rarytasem tym zajadają się biznesmeni, modelki i osoby na poziomie. Okazuje się jednak, że w większości przypadków to, co podawane jest jako zielony dodatek do popularnego dania z prawdziwym wasabi, nie ma nic wspólnego. Prawdziwe dzikie wasabi rośnie w Japonii na brzegach zacienionych górskich potoków. Wykorzystuje się głównie jego korzeń, aby przygotować jedyną w swoim rodzaju pastę wasabi. To prawdopodobnie najdroższa roślina spożywcza na świecie. Jej kilogram kosztuje ponad 1000 zł. Pierwsze, co warto wiedzieć o wasabi, to fakt, że mimo iż nazywa się japońskim chrzanem, to chrzanem nie jest. W rzeczywistości wasabi jest rośliną kapustną. Najistotniejsze jest kłącze, jest to pęd, z którego wyrastają korzenie, a w warstwie nadziemnej łodygi z liśćmi. Niestety wiele osób nie zdaje sobie sprawy, że tak drogocenne kłącze nie jest korzeniem jak w przypadku np. polskiego chrzanu. Wasabi to roślina, która ma specyficzne wymagania dotyczące warunków hodowlanych. To roślina zimnolubna, która najlepiej rośnie w umiarkowanym klimacie w temperaturach między 8 a 20 stopni Celsjusza. Jest to wyjątkowe wymaganie, które sprawia, że uprawa wasabi w wielu regionach może być trudna. Wasabi potrzebuje obfitego dostępu do czystej wody, a korzenie nie lubią długotrwałego zalania lub przesuszenia. Dla wielu ogrodników utrzymanie odpowiedniej wilgotności gleby dla wasabi jest wyzwaniem. Wasabi jest rośliną cienkowarstwową, co oznacza, że jej korzenie rosną blisko powierzchni gleby. To sprawia, że jest bardziej podatna na uszkodzenia i zmiany warunków glebowych. Wasabi ma długi okres dojrzewania i wymaga cierpliwości. Może minąć wiele lat, zanim roślina osiągnie pełną dojrzałość. Wasabi może być podatne na pewne choroby i szkodniki, które mogą być trudne do zwalczania. Zanim możliwe będzie skorzystanie z własnego wasabi, trzeba uzbroić się w cierpliwość. Swój szczególny smak rozwija dopiero po około 2 latach. Osiąga wtedy wysokość około 70 cm i przestaje rosnąć. Pamiętajmy też, że liście tej rośliny są bardzo lubiane przez koty. Jeśli więc mamy w domu kota, wówczas warto zabezpieczyć grządki z wasabi, na przykład siatką czy niewielkim płotem. Kalafior jest popularną rośliną szczególnie dla tych, którzy wyeliminowali zboża ze swojej diety. Warzywo to jest bogate w kwas foliowy i błonnik, a także witaminy C i K. Jego wysoka wartość odżywcza ma jednak swoją cenę, ponieważ warzywo to jest dość trudne w uprawie. Kalafior wymaga długiego sezonu wegetacyjnego z pogodą, która nie jest zbyt gorąca ani zbyt zimna. Rośliny te należy regularnie podlewać, aby mieć pewność, że główki uformują się w ładne różyczki. Po wybraniu dla kalafiora odpowiedniego stanowiska należy je właściwie przygotować. W tym celu jesienią w roku poprzedzającym uprawę zagony należy zasilić dobrze rozłożonym obornikiem lub wiosną przed sadzeniem rozsady zastosować dobrze rozłożony kompost. Dodatkowo tuż przed uprawą oraz w trakcie wegetacji powinno się zastosować odpowiednie nawozy mineralne. Kalafior bardzo lubi rosnąć obok ziół. Wystarczy obok posiać np. nagietki, rumianek, bazylię czy posadzić szałwię. Olejki eteryczne, które wydzielają, nie tylko chronią kalafiory przed szkodnikami i chorobami, ale też wpływają na ich lepszy smak. Unikać trzeba sadzenia kalafiorów obok warzyw psiankowatych, np. pomidorów czy papryki, oraz rzepowatych, czyli m.in. rzodkwi, rzodkiewki, rzepy. Kalafior nie znosi gleb kwaśnych. Stanowisko do uprawy kalafiora powinno być słoneczne, nie może on rosnąć w zacienieniu. Idealny zakres temperatur do uprawy to od 18 do 26,5 stopni Celsjusza. Kalafior jest nawet trudniejszy niż jego trudny krewny brokuł, a jeśli masz wizję zbioru śnieżno-białego kalafiora, wiedz, że ma on tendencję do wyrastania w kolorach bardziej białawych lub żółtych.
Coraz więcej melonów w Polsce, na Łotwie czy Wielkiej Brytanii i coraz bardziej ekstremalne warunki pogodowe na południu Europy. Zmiany klimatu dają naszemu rolnictwu nowe perspektywy. Melon to warzywo, choć przez swój słodki smak jest uważany za owoc. Melony są kojarzone ze sklepowych półek, ale ostatnie lata bardzo ciepłe sprzyjają ich uprawie w ogrodach w Polsce. Melony lubią wysoką temperaturę i bardzo żyzną glebę. Tak jak wszystkie dyniowate lubią ziemię kompostową lub nawożoną obornikiem. Sadzi się je do gruntu w drugiej połowie maja, wcześniej trzeba je wysiać na rozsadę. Melony muszą mieć zapewnioną temperaturę od 18 do 24 stopni. Poniżej 12 stopni Celsjusza melon przestaje się rozwijać i następuje zahamowanie jego wzrostu. Pogoda w Polsce jednak nie zawsze jest pewna, szczególnie jeśli chcielibyśmy uprawiać melony w gruncie. Warto więc zainwestować w tunel albo szklarnię. Idealnym rozwiązaniem będzie odkrywanie go w dzień, a przykrywanie w nocy, gdy robi się chłodniej. Gorzkie lub mdłe melony mogą być najbardziej frustrującym problemem, ponieważ nie wiesz o tym, dopóki ich nie ugryziesz. Gorycz jest spowodowana wahaniami temperatury i zwłaszcza upałami. Nie wszystkie rośliny obfitują w owoce. Inne możliwe przyczyny to sadzenie nasion lub sadzonek zbyt blisko siebie, co powoduje, że rośliny konkurują o wodę, słońce i składniki odżywcze. Może to również wynikać z sadzenia ich zbyt daleko od siebie, co powoduje słabe zapylanie. Pomidory z jednej strony nie są jakoś specjalnie trudne w uprawie, ale z drugiej strony na spektakularne rezultaty mogą liczyć tylko ci ogrodnicy, którzy wiedzą, jak o nie dbać. Są to warzywa bardzo czułe na sąsiedztwo innych roślin, z wieloma nich niestety rywalizują o składniki odżywcze i sole mineralne pobierane z gleby. I niestety często tę walkę przegrywają, dlatego to, z kim sąsiadują, ma wielkie znaczenie dla ich rozwoju. Pomidorów nie powinno się sadzić w tym samym miejscu rok do roku. Uwaga, unikajmy przy tym moczenia liści, bo to sprzyja chorobom grzybowym, na które pomidory są podatne. Ważne jest regularne nawożenie, najlepiej nawozami naturalnymi jak biohumus lub gnojówka roślinna, np. z pokrzywy, lub nawozami wieloskładnikowymi przeznaczonymi dla pomidorów. Pomidory są roślinami wrażliwymi na niekorzystne warunki atmosferyczne, opady, wahania temperatur, susze i tym podobne. Dlatego najlepiej uprawiać je pod osłonami, gdzie można lepiej kontrolować warunki, w jakich rosną. Każdy na pewno uwielbia kwiaty w domu, ale przed kupnem orchidei warto się dobrze zastanowić, ponieważ są to rośliny, które mogą sprawiać trudności w uprawie. Orchidee są uważane za jedne z najtrudniejszych kwiatów do wyhodowania ze względu na ich specyficzne wymagania dotyczące wilgotności, oświetlenia i temperatury. Dla wielu osób uprawa orchidei może być wyzwaniem. Cała rodzina roślin storczykowatych znana jest ze swoich intensywnie kolorowych kwiatów i cienkich łodyg, tworząc minimalne i delikatne, ale kolorowe dekoracje dla każdego domu. Orchidea jest jednak rośliną tropikalną, co oznacza, że problemy związane z jej pielęgnacją koncentrują się wokół odtworzenia jej rodzimego środowiska. Storczyki wymagają pośredniego nasłonecznienia i niewielkiej ilości wody, wystarczy raz w tygodniu. Najlepiej byłoby umieścić roślinę w pobliżu obu okien. Ponadto liście mogą wskazywać, kiedy światło słoneczne nie jest odpowiednie. Czerwony rumieniec oznacza zbyt dużo słońca, a zielony, ale ciemniejszy, oznacza niewystarczającą ilość słońca. Wreszcie upewnij się, że gleba nie jest podmokła. Wszystkie wymienione przeze mnie rośliny są trudne w uprawie w Polsce, dlatego zanim zdecydujemy się na ich uprawę, warto skonsultować się z profesjonalnym ogrodnikiem, aby uniknąć ryzyka i zapewnić roślinom odpowiednią opiekę i nie stracić pieniędzy. Dajcie znać w komentarzu, czy znacie więcej tipów dotyczących tych roślin i owoców i warzyw, o których opowiedziałem w dzisiejszym odcinku.